O serce człowieka, kto cię pojąć może? O serce człowieka, tyś jak wzburzone morze. O serce człowieka, tyś jak rwąca rzeka. Kto cię pojąć może? Tylko ten, kto z miłością ciebie stworzył. Siostry zakonne, umiłowani wędrownicy wielkopostni, podążający razem wspólnie ze mną w tym naszym domu, kościele, za Jezusem Bogiem, który kocha i człowiekiem, który żyje. Na naszych codziennych drogach, drogach życia, powołania, pracy, spotykamy różnych ludzi. Spotykamy ludzi, którzy czynią ogrom dobra, pomagają, wspierają, doradzają, dobrze życzą, przywracają nadzieję, podają ręce, darują uśmiech, dzielą się dobrym słowem. I jakbyśmy to powiedzieli potocznie, wykonują dobre uczynki. Nie liczą czasu, ani pieniędzy, nie liczą zysków, ani strat, ale w ich sercu ciągle to pragnienie, co mogę jeszcze zrobić? Ilu ludziom mogę pomóc? Ilu mogę usłużyć? Spotykamy ich w kościele. Czasem może nawet nie wiemy, a siedzą obok nas w ławce. Stoją obok nas w kolejce. Są z nami obok nas na zakupach. Stoją w korku na światłach, na przejściu dla pieszych. Jadą autobusami, cierpią w poczekalni do lekarza, leżą na łóżkach szpitalnych, płaczą gdzieś w zaciszu. Ludzie z sercem na dłoni. Kiedy umierają, płaczemy, tęsknimy, zachodzimy w głowę. Kto teraz będzie czynił dobro? Kto teraz będzie służył? Kto teraz będzie pomagał? Kto będzie bezinteresownie gotowy na każde zawołanie?
Ale też, moi kochani, na drogach naszej codzienności spotykamy ludzi, którzy wszystko wiedzą, na wszystkim się znają, wszystkie prawdy podważają, siebie stawiają za autorytet. Ciągle liczą, kalkulują, przeliczają, ciągle nie mają czasu i w sercu mają takie pragnienie. Co będę za to miał? Co mi dasz? Jaki będzie pożytek? Jaka będzie strata? Duża, mała? Jaki będzie zysk? Opłaci się? Bądź nie? Kiedy umierają, tęsknimy, bo miłość zawsze tęskni, nawet ta, która cierpi. Ale często modlimy się, by Bóg im przebaczył, by Bóg im wynagrodził, by tam po drugiej stronie nie cierpieli. Często mówimy o nich ludzie o kamiennych sercach. Jadą z nami autobusem, żyją z nami pod jednym dachem. Bez miłosierdzia trąbią w korku, denerwują się w kolejce, poniżają, ubliżają, wyciskają łzy i ciągle chcą być na piedestale. Dlaczego o tym mówię? Bo to jest tajemnica serca człowieka. Można być człowiekiem z sercem na dłoni i można być człowiekiem o kamiennym sercu. I kiedy dziś przychodzimy do naszej świątyni w kolejny rekolekcyjny dzień, by przybliżyć się do Jezusa, Boga, który kocha, tak, bo oddał nam swoje serce. I często powtarzamy: Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. I człowieka, Jezusa człowieka, który żyje i pozwala nam dotknąć swojego serca. I pozwala, byśmy pozwolili Mu swoje serce dotknąć. Moi kochani, we Francji jest przepiękna bazylika Sacré-Cœur. Na frontonie tej bazyliki jest figura Jezusa, który patrzy na tego, który przybliża się do niego. Kto był, to wie, idąc w stronę Bazyliki Sacré-Cœur, Jezus jakby wodził oczami za tym, który do niego przychodzi. A kiedy już człowiek jest bardzo blisko, to tak figura jest ukształtowana, że już człowiek nie widzi twarzy Jezusa, ale patrzy w Jego serce, bo ono jest w centrum. I zobaczcie, kochani, figura Chrystusa, który jest tutaj blisko naszego ołtarza. Dzisiaj rano sprawdziłem, że można mieć też takie wrażenie. Jezus patrzy na tego, który wchodzi. A kiedy jesteś już bardzo blisko, to pokazuje ci swoje serce. Bo serce jest sanktuarium. Serce jest miejscem, w którym spotyka się Bóg z człowiekiem. Katechizm Kościoła katolickiego nam powie, serce człowieka jest miejscem, w którym spotyka się Bóg z człowiekiem. A Pismo Święte powie, że z serca człowieka wychodzą dobre i złe myśli. Z serca człowieka wychodzą dobre i złe decyzje. I dzisiaj zobaczcie Słowo Boże, które słyszeliśmy. Najpierw to pierwsze czytanie z księgi proroka Daniela, mojego imiennika. Azariasz otwiera serce przed Bogiem i otwiera swoje usta i mówi pośród trudności: nie opuszczaj mnie, Boże. Czyli pozwala Bogu, by ten poukładał w jego sercu. I zobaczcie, co wspomina. Wspomina wydarzenia minione, kiedy nie był wierny, kiedy nie był kochający, kiedy nie był dobry, kiedy nie był blisko tego, którego Bóg stawiał na drodze życia. Ale wspomina też tych, którzy byli dla Niego nauczycielami. Wspomina Abrahama i Izaaka. Zobaczcie, jak Bóg ukształtował ich serca. Słyszeliśmy kilka niedziel wcześniej. Bóg wie, że Izaak to jest jedyny syn Abrahama. To jego serce, jego życie. I Bóg mówi: oddasz mi wszystko?
Weź swojego syna, zwiąż i wejdź na górę Moria i oddaj mi w ofierze. I Bóg widzi, że serce Abrahama jest kryształowe. Daje syna. Prowadzi na górę i chce złożyć w ofierze. I Bóg mówi, ponieważ nie odmówiłeś mi swojego syna, zakładam przymierze z Tobą, zawieram je, odtąd będziesz blisko mojego serca. I zobaczcie, prorok Daniel też mówi, że co nasze serca często prowadzi do skamienienia. Przede wszystkim grzechy główne. Pycha, chciwość, nieczystość, zazdrość, nieumiarkowanie, gniew, lenistwo. Zobaczcie, serce kamienieje. Dlaczego? Bo zamyka oczy. Serce kamienieje dlaczego? Bo zaciska pięści. Serce kamienieje, bo porzuca wszystko i wszystkich. Serce kamienieje dlaczego? Bo wyciska łzy. Serce kamienieje dlaczego? Bo nie chce słuchać i nie umie mówić. I zobaczcie, dzisiaj psalm responsoryjny jakby chciał dać nam klucz do tego, byśmy mieli serce na dłoni. Pamiętaj o nas, miłosierny Panie. Kiedy Bóg pamięta o człowieku? Kiedy człowiek do Niego przychodzi. Kiedy Bóg pamięta o człowieku? Kiedy człowiek daje się poznać. Kiedy Bóg pamięta o człowieku? Kiedy człowiek mu się ofiaruje. I zobaczcie, ta niezwykła Ewangelia pokazuje tajemnicę serca człowieka. Był gospodarz bardzo bogaty, niczego mu nie brakowało. I pożyczył swojemu przyjacielowi sumę pieniędzy, bardzo dużą, dziesięć tysięcy talentów. I ten sługa podreperował swoje życie, ale przyszedł czas oddania. I co? I ten bogacz darował mu dług. Nic nie musisz oddawać. Nic. Zobaczył, że to przysłowie, które my dzisiaj często używamy, miej serce i patrz w serce, promieniuje. Nie musisz nic oddawać. I ucieszył się ten, bo jest wolny.
Ale kiedy wyszedł na progu domu tego, który mu darował wszystko, który otworzył przed nim serce, spotkał swojego dłużnika, który był mu winien sto denarów. I co? Zaczął go dusić, poniewierać, obrzucać obelgami, krzyczeć, poniżać. I w końcu oddał go do więzienia. Wyobraźcie sobie, że ktoś pożyczy od ciebie sto tysięcy dolarów i ty mu darujesz. Wiesz, jaka to jest suma, co można za nią kupić. I mówisz, dobra, mam serce na dłoni, daruję ci dług. I ty wychodzisz na człowieka z sercem na dłoni. I nigdy ci Bóg tego nie zapomni. I zawsze będziesz miał przed oczami to, że uratowałeś człowiekowi życie, jego byt. Uratowałeś jego reputację, tytuł. Ale teraz on wychodzi od ciebie i spotyka kogoś, kto pożyczył od niego sto dolarów. Też wiemy, co można za to kupić. I teraz zaczyna dusić, krzyczeć, poniżać, poniewierać. I jego serce kamienieje. Ty podarowałeś ogromną sumę, a ten niewielką. Tajemnica serca. Moi kochani, czasem mówi się, szerokość serca zależy od pojemności miłości. A jakie serce ma Chrystus? Zobaczcie na obrazie, który kazał On sam wymalować siostrze Faustynie. To jest serce proste. Łatwo do niego dotrzeć przez ufność. To jest serce dobre, łatwo je dotknąć, trzeba się przybliżyć. To jest serce wierne, łatwo się z nim zaprzyjaźnić. To jest serce czyste, łatwo się w nim żyć. To jest serce posłuszne, warto się nim zachwycić. A jakie jest twoje serce? W dwa tysiące czternastym roku moi przełożeni posłali mnie do pracy w klasztorze na Świętym Krzyżu koło Kielc. Tam misjonarze oblaci Maryi Niepokalanej jesteśmy kustoszami pięciu cząstek krzyża, na którym umarł Jezus.
Było to w czwartek jesiennego dnia. Kilka minut po szóstej rano do furty klasztoru zadzwonił dzwonek. Zbiegłem, by zobaczyć, kto tak wcześnie przychodzi. Kiedy otworzyłem drzwi, zobaczyłem młodego mężczyznę. Miał bardzo brudną twarz, po której spływały łzy. Miał rozwichrzone włosy, miał porozdzierane ubranie, miał zabrudzone ręce, porozdzierane dżinsy i zakrwawione kolana. Miał zabrudzone buty. Stanął przede mną i powiedział: Ojcze, podeptałem serce Boga i podeptałem serce moich rodziców. Już chyba nikt mi nie przebaczy. Możesz mi pomóc? Wpuściłem go do wnętrza. Pozwoliłem, by umył sobie ręce i twarz. Opatrzyłem mu kolana. Pomogłem mu wyczyścić buty. Weszliśmy do rozmównicy. Przygotowałem mu herbatę, kanapki i zaczął mi opowiadać o swoim życiu. Ojcze, moi rodzice, bardzo spracowani ludzie, bardzo dobrzy, rozmodleni, wszystko miałem, czego w życiu chciałem. Codzienna modlitwa, dach nad głową, ciepły posiłek, dobre książki, pomoc w nauce, dobre rady, częsta msza święta, spowiedź, troska matki i ojca i ciągłe powtarzanie: ty bądź człowiekiem o dobrym sercu. Pewnego dnia postanowiłem, że rozpocznę samotne życie. Więc z Radomia wyjechałem nocnym pociągiem do Warszawy. Wcześniej kłócąc się z rodzicami, bo pytali: synu, jak to, dlaczego wyjeżdżasz, czego ci brakuje? Niczego nie brakuje, ale już mam dość tej waszej troski. Mówi, wyjechałem z Radomia do Warszawy. Tam wynająłem mieszkanie, tam znalazłem pracę, tam znalazłem niedaleki kościół i wszystko było dobrze. Nawet telefonowałem do rodziców, mówiąc: Tak naprawdę to trochę żałuję, że wyjechałem. Ale z drugiej strony się cieszę, bo teraz jestem wolny. Nikt mi nie każe się modlić, nikt nie każe pomagać, nikt nie każe słuchać, nikt nie przypomina, że mam być dobry. Ja chcę być wolnym, a nie dobrym, bo to chyba łatwiejsze. Matka często płakała przez telefon, a ojciec jakby szeptał do słuchawki: Marek, bądź dobrym, miej dobre serce, my zawsze czekamy, możesz wrócić. Wpadłem w złe towarzystwo. Co ty się będziesz modlił? Spowiadał? Uczciwie pracował? Co ty taki świętoszek jesteś? Wolność, musisz się rozerwać. Nie starczyło mi na czynsz. Najemca wyrzucił mnie z mieszkania. Zacząłem spóźniać się do pracy. Pracodawca dał mi zwolnienie dyscyplinarne. Zabrakło pieniążków, bym fundował wieczorem w barach moim kolegom. W końcu zostałem sam. Miejscem mojego życia stała się ławka w parku przy dworcu głównym w Warszawie. Ludzie przechodzili, przeklinali mnie, pluli, czasem wzywali policję. Pewnego dnia, nagle kiedy położyłem się na tej ławce, mówi ten mężczyzna, nagle zaczął padać deszcz. Zdjąłem więc moją kurtkę, którą mi kiedyś matka kupiła na targowisku, martwiąc się, żebym nigdy nie przemókł, nie przemarzł. Kiedy zdjąłem tą kurtkę i chciałem ją się nakryć, nagle z bocznej kieszeni wypadła mi mała kopertka. Szybko ją podniosłem, bo deszcz coraz bardziej padał siarczyście. I nagle wyciągnąłem z tej kopertki obrazek Jezu, ufam Tobie. A na odwrocie napisane: Marku, nigdy nie zapominaj tej koronce. Modliliśmy się nią razem i kiedykolwiek będzie ci źle, wracaj z niewoli grzechu, ze skamieniałości serca do serc Boga, do serca rodziców. Wracaj, czekamy. Mówi, zerwałem się szybko, nocnym pociągiem przyjechałem do Kielc, a potem do Bielin autobusem za pieniądze, które wyżebrałem wcześniej na dworcu. I dziś tutaj jestem.
Wyspowiadał się z całego życia. Wyznał wiarę. Uczestniczył we mszy świętej, którą sprawowałem z moich warg. Czytał słowa, które wypowiadałem w imieniu Jezusa. Na końcu pokazał mi ten obrazek i mówi: Ojcze, teraz wracam do moich rodziców. Do Jezusa wróciłem, wracam do rodziców. Dałem mu kanapki i w słoiku zupę na drogę. Minęły dwa miesiące. Jestem w konfesjonale na Świętym Krzyżu. Przychodzi do mnie młody człowiek, nowicjusz, który uczy się na zakonnika. Mówi: Ojcze, trzy osoby na ojca czekają, wszystkie płaczą. Z nikim się nie umawiałem. Kto to może być? Przychodzę do furty klasztornej. Oto dwoje starszych ludzi i Marek. Oni klękają przede mną. Ja mówię, co się dzieje? Ojcze, Jezus przez Ciebie uratował nam syna. Miał skamieniałe serce, zabrudzoną twarz, zniszczone ręce i stopy. Wrócił. Wrócił, boś go do Jezusa przyprowadził. Wrócił do nas. W tamtym tygodniu przepisaliśmy na niego dom i pole. Ojciec zamówił mu już traktor i maszyny. Wszystko mu oddamy, bo wrócił. Bo serce zawsze człowieka tęskni za sercem Boga. A Marek, wyciągając obrazek miłosierdzia, powiedział: Ojcze, Bóg zawsze serce na dłoni wyciąga, by człowiek go dotknął. A człowiek nie ma odwagi, ale potrzebuje człowieka, który poprowadzi jego rękę, by dotknęła serca Boga. Bracia i siostry, słuchając dzisiaj Słowa Bożego i patrząc na serce Jezusa, człowieka, który żyje i Boga, który kocha, bierzmy często do ręki koronkę, której On nauczył, którą On podyktował, byśmy nie mieli serc rozdartych, zagubionych, brudnych od grzechu, byśmy nie pragnęli wolności, która jest niewolą, Ale byśmy pragnęli miłości, która jest wiernością, dobroci, która buduje dom, pokory, która otwiera na drugiego człowieka i wiary, która prowadzi nas, ludzi, w ślady Boga. Jak to zrozumieć? Bracie i siostro, niech pomocą w tym będą dla ciebie i dla mnie dziś usłyszane słowa o sercu Boga i o twoim sercu. Nasze plany i nadzieje, coś niweczy raz po raz, tylko Boże miłosierdzie nie zawodzi nigdy nas. Jezu, ufam Tobie od dziecięcych lat. Jezu, ufam Tobie, choćby zwątpił świat. Pozwól mi dotknąć serca Twojego i przytul się do mojego serca ludzkiego. Amen.